Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Te słowa postanowiłem skierować do naszych mieszkańców, mieszkańców gminy miasta Witkowo, jak i również osób, które będą miały możliwość obejrzenia tej naszej migawki. Otóż będąc w mieście zauważyłem bardzo wzmożony ruch, jeżeli chodzi o ludność, o mieszkańców, nie tylko, ale i również gości, którzy korzystają z możliwości robienia różnych zakupów. I w związku z tym postanowiłem przypomnieć Państwu, zaapelować o stosowaniu się do poleceń, nakazów, zakazów, informacji, które napływają do nas, a które Państwo możecie za pośrednictwem naszej strony urzędowej, internetowej, z którymi przepisami to możecie się Państwo zapoznać. Staramy się na bieżąco te informacje Państwu przekazywać, więc ja tutaj nie będę powielał, zachęcam do przeczytania, do odwiedzania naszej strony internetowej i to kilka razy dziennie, bo co chwilę są nowe informacje. Być może ta aktywność spowodowana jest tym, że zapowiadają na najbliższy weekend no, dość dobrą pogodę. Oczywiście zachęcam do korzystania z tej możliwości, natomiast jeszcze raz apeluję o zachowaniu odległości, o zachowaniu tej liczby osób, które w danym jednym miejscu powinny się gromadzić. Zachowajmy tutaj rozwagę, natomiast też przy okazji chciałbym zaapelować o pomoc osobom starszym, niepełnosprawnym, chociażby w robieniu zakupów, czy to artykułów spożywczych, czy w zakupie leków. Przypominam, że co prawda nie mamy bezpośredniego kontaktu urząd czy pracownik urzędu, a petent, ale istnieje możliwość z nami kontaktu poprzez skrzynkę mailową, jak i również taka skrzynka podawcza, jeżeli chodzi o pisma, znajduje się na drzwiach przy wejściu do urzędu i jeżeli te interwencje Państwa, które tutaj do nas będziecie składać, nie wymagają z naszej strony wizji lokalnej, to na bieżąco oczywiście w miarę możliwości będziemy rozwiązywać, będziemy odpowiadać Państwu na otrzymywane sygnały. Chciałbym również w tym miejscu podziękować wszystkim służbom, które zajmują się naszym, naszym, zdro-, naszym zdrowiem, podziękować im za pomoc, za to, że stoją tutaj na straży przestrzegania zarówno i porządku, jak i dbałości o nasze zdrowie. Życzę wszystkim oczywiście przede wszystkim optymizmu, dużo zdrowia, jak i również spokoju. Dziękuję bardzo.